Trojeść bulwiasta jest piękna nie tylko wtedy, kiedy kwitnie. Ona ma również bardzo atrakcyjne torebki nasienne. E, w środku są nasiona pokryte takim puszkiem. Jak te torebki pękną, to nasiona będą się rozprzestrzeniać wraz z wiatrem. Generalnie jeśli chodzi o wysokość trojeści bulwiastej, to spotkałam się z wymiarami od trzydziestu centymetrów do około metra. Ta moja trojeść ma około sześćdziesiąt centymetrów i myślę, że to jest taka średnia. Pokazywałam Wam już tę roślinę, jak kwitła. Ma takie piękne, pomarańczowe kwiaty. Jest bardzo, bardzo przyjazna zapylaczom. Tutaj pszczoły, motyle po prostu ledwo się mieszczą, konkurują dosłownie o każdy kwiatek. Ale patrzcie, no moim zdaniem ona nadal, nawet po przekwitnięciu, jest bardzo atrakcyjna wizualnie. Jest roślina kompletnie bezobsługowa. Nawet w największe upały praktycznie można jej nie podlewać. Ja ją przez całe wakacje podlałam może dwa razy. Teraz też świetnie sobie dała radę bez podlewania i bez deszczu. Liście takie lancetowate nadal są zielone. Jest to roślina, e, która pochodzi z Ameryki Północnej i Środkowej. Tam od wieków e, była znana w medycynie ludowej, dlatego jej nazwa e, łacińska Asclepias tuberosa pochodzi od nazwy greckiego boga medycyny Eskulapa, dlatego że w medycynie były wykorzystywane korzenie tej rośliny, które są bulwiaste i one prawdopodobnie służyły do leczenia bardzo wielu różnych chorób, głównie chorób układu oddechowego. Jeśli chodzi o drugą część nazwy, tuberoza, to właśnie bierze się stąd, że korzenie e, trojeści są e, bulwiaste i dzięki temu e, one właśnie gromadzą wodę i trojeść jest bardzo, bardzo odporna na suszę. Jeśli chodzi o podłoże, to jest dosyć tolerancyjna w stosunku do odczynu podłoża, natomiast lubi raczej podłoża przepuszczalne, piaszczyste, toleruje też podłoża piaszczysto-gliniaste. Dlatego <laughs> wydaje mi się, że rośnie u mnie całkiem dobrze, bo jednak tej gliny jest u mnie sporo. Generalnie w moim ogrodzie ziemia jest uboga, więc częściowo ją użyźniam, ale też no, muszę dostosować rośliny, które, które tutaj sadzę, właśnie do warunków. Więc myślę, że trojeść to jest świetny pomysł do każdego ogrodu, dlatego że to jest roślina, która kwitnie długo, bo ona kwitnie w czerwcu i w lipcu, może kwitnąć nawet w sierpniu. Teraz wytworzyła tutaj już te torebki nasienne, ale one się jeszcze nie otworzyły. Liście są nadal zielone. Natomiast trzeba pamiętać, że jest to roślina, jest to bylina, która w zimie praktycznie zanika. To znaczy w tym miejscu dosłownie nic nie będzie, tak jakby w ogóle rośliny nie było. I ona się pojawi, właśnie odrodzi się oczywiście w marcu, w kwietniu i potem bardzo szybko urośnie i będzie ozdobą, bo te liście też są nawet bez podlewania, nawet po długiej suszy nadal zielone i ozdobne.